Right to do this!
Ach! Ach. Ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj to jest kolejny odcinek oczywiście z gry Red Dead Redemption dwa. Oczywiście jest to epilog, czyli jakby już ta gra po głównej części fabularnej gry, w sensie jest to po prostu epilog, który będzie ładnie przechodził sobie oczywiście do następnej, znaczy następnej jakby pierwszej części, a chronologicznie do, do następnej jakby części opowieści Johna Marstona. E, oczywiście, moi drodzy, ja wam może na samym wstępie pokażę, ponieważ e, czemu by nie. E, tutaj proszę bardzo, e, byłem sobie już tutaj na tych ziemiach, można powiedzieć, które wcześniej miałem niedostępne. Były to ziemie właśnie tutaj związane z e, e, związane przede wszystkim z, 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 znaczy ja nie mogłem tam wjechać, a bardzo mi na tym zależało, ponieważ chciałem po prostu dokończyć sobie e, zbieranie kości. I mogę wam nawet pokazać w sumie teraz, że proszę bardzo i, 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 i kości dinozaurów. Jak widzicie, tutaj jest jakby jeszcze nie zaznaczone, natomiast pokażę wam dzisiaj na pewno, że te kości zostały zrobione, e, ponieważ zebrałem trzydzieści na trzydzieści e, i wysłałem wszystkie te jakby, e, jak to się nazywa, e, wysłałem wszystkie możliwe właśnie jakby lokalizacje tychże kości do pani, e, no pani archeolog, pani Deborze McGuinness. McGuinness. Oczywiście przypomnę, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do łapkowania w górę, jeżeli nie, to zapraszam do łapkowania w dół. Wszelkie potrzebne linki znajdują się, znajdują się oczywiście w opisie tego filmu. Gdzie zapraszam, zapraszam do, do subskrypcji, padnięcie sobie w dzwoneczek powiadomień, ponieważ to jest bardzo istotne i ważne. Się ostatnio z YouTube'em dużo osób nie lubi i ostatnio znowu zaczęły spadać wyświetlenia dzięki YouTube. Ehm, bardzo fajnie i miło. Ehm, także to chciałem wam powiedzieć i mówiliście, prosiliście, także tak jest i oto. Moi drodzy, jesteśmy sobie w tym miejscu, Mystery Hill Home i tak dalej, natomiast tutaj, jeżeli osobiście, znaczy jeżeli oczywiście osoby wiedzą, gdzie to na mapie jest, to jest to miejsce śmierci naszego byłego już protagonisty, czyli oczywiście Artura Morgana. Prosiliście, żebym odwiedził jego grób, prosiliście, żebym sprawdził i oddał je w pewnym, w pewnym jakby mięcie ee, hołd. Także jak widzicie, proszę bardzo, tu jest napisane Arthur Morgan. Who hunger and thirst for right rightness. Błogosławieni są ci, którzy są głodni, którzy głodni i spragnieni, którzy są głodni i spragnieni bycia prawym, czyli jakby bycia, no jakby bycia prawym, dobrym i, i w ogóle. Dobrze, ale zbadaj.
Tak, teraz mi się włącza automatyczny zapis, dziękuję, gro. Także tak to wygląda. Ehm, cóż, troszkę smutno się zrobiło, nie powiem. E, tutaj w ogóle właśnie z Johnem zresztą wysadzaliśmy tutaj ten most, który jak widzę jest już cały. E, no cóż, szybko się, e, że tak powiem, na, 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 zostało to naprawione. E, co tutaj jest? E, aha, no nieważne. W każdym razie, moi drodzy, mamy sobie tutaj Valentine. W ostatnim odcinku, czyli wczoraj, było mowa o tym, że nam pani, oczywiście Sadie Adler, którą doskonale, doskonale na pewno znamy. Jezus, nie, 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 Jezus, cały czas mi się myli, ponieważ wsiadanie w G T A Online to jest F, a wsiadanie w R D R-ze to jest E. W związku z czym mam dwa różne tutaj, dwie komendy, które mi się mylą i chcę, kiedy próbuję wsiąść na konia, to przypadkiem wciskam F i wtedy ten debil go bije. Ja pierdzielę, co to jest w ogóle za chora i powalona akcja. No cóż, niestety, tak to wygląda. Aha, jeszcze tylko wam pokażę, że tutaj zrobiłem jeszcze taki rewolwer, rewolwer Otisa Millera, e, który znalazłem w sumie totalnie przypadkiem, e, szukając właśnie ów e, kości e, po prostu i, i, i wpadł mi gdzieś tam, był sobie w, w jakiejś jaskini i, i go sobie wziąłem. I były też inne zdjęcia, których nie mogę wam na pewno pokazać na YouTubie, ale możecie sobie na pewno wygooglować, co tam jest też. Dobrze, widzimy się po prostu w Valentine u Sadie. Okej, dojeżdżamy sobie powoli do mieścinki Valentine, w której tak naprawdę wszystko się zaczęło, w sensie pierwsze, pierwsze misje, e, jakieś poważne rzeczy tu się zaczęły dziać już z Dutchem i takie tam inne sprawy. Ja jeszcze oczywiście tylko wam pokażę, że w ogóle odzyskałem wszystkie swoje bronie, w sensie tutaj są absolutnie wszystkie, także mam swojego Lancastera byłego, mam swoją strzelbę tłukową, mam broń Callowaya, w sensie rewolwer Callowaya, proszę schować tę broń, e, Callowaya e, i tak dalej, i tak dalej. E, także bardzo fajnie akurat. Siodło, na którym jeżdżę, również odzyskałem, także jest to również bardzo fajne i przyjemne. Dobrze, także stój, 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 gdzie, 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 gdzie? Rachel, bo tak się nazywa ta klacz, którą jeżdżę. Yy... O nie, bardzo proszę mi wyciągnąć moje brońki. Bo ja wierzę, że to się stanie tutaj zaraz coś złego i tak to się po prostu potoczy głupio. Proszę schować tę broń. Dobrze, także pani Adler, dzień dobry. Mam nadzieję, że zapłacisz, ponieważ chcę kupić rancho dla swojej żony, która ma problem wieczny.
I thought I told you to leave it, Bubba.
And I thought to myself who this little girl thinks she telling anything to.
Enjoy your drink in peace. I ain't got no business with you right now.
<laughs>
What that mean?
For the last time, leave me alone.
Or what?
O!
That!
Get the hell out of here before she kills us all.
Jesus.
You, you!
Get out of here.
Jesus.
John Marston!
It is good to see you.
Dzień dobrze. Dzień dobrze.
I, I thought I heard a rumor you was alive.
Dzień dobry. Ta.
Jim Milton, that you?
Guess I didn't do a real good job of hiding my identity. We didn't hear nothing about you.
Hmm.
You, you kill a feller up by Roanoke?
Ta.
Sure did.
I thought that sounded like you and Abigail and Jack. She?
She's fine.
She was always so kind to me.
Jack też. Dla Johna nie.
I'm looking to buy some property. Beecher's Hope, west of Blackwater. I'm kind of a farmer now. And you?
Oh, you know how it is. Bounties mostly and some other stuff, good and bad.
Hmm.
Hey, you any interest in bounties?
Jakich innych?
Uh, I've gone straight.
Huh?
Sort of.
Oh, oh, it's legal, um, usually.
<laughs> Co takiego?
Then, maybe.
Bounty Hunter.
Come on, then.
Bounty Huntering.
What? Where are we headed?
Strawberry. Got on the run from New York.
The Strawberry?
Good price for him.
What'd he do?
Jezus, przecież ja stamtąd je... je...
Rob a bank?
With a gun?
No, with a pen. He's an accountant, I think.
Sounds easy.
Jesus. Naprawdę?
Come on, we got a bit of a ride.
Przecież przyjechałem stamtąd. Znaczy, co prawda, gdybym po drodze przypadkiem nie...
I know.
Yy, nie, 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 nie zebrał jakby tych kości, to bym się bardziej wkurzył, ale serio, gdybym tak przyjechał centralnie tutaj z, z okolic Strawberry
Your telegram. You said you had something to discuss. I didn't think you'd be chasing down an outlaw.
There's something else.
do Valentine, tylko i wyłącznie
What?
Micah.
po to,
Micah?
I think so.
żeby...
I heard of someone sounded like him uh, about a year back.
O! O!
Okay.
Majka.
We always said if we found him.
Mm, ciekawe. Widzimy się w Strawberry w takim razie. No i okej. Dojechaliśmy do Strawberry. Na całe szczęście była to cutscenka, także nie musiałem miliarda lat znowu czekać i dymać po prostu w te i we w te. Więc dobrze, fajnie, bardzo miło. Dowiedzieliśmy się, że był sobie Majka i że się nie, do, nie dorobił się w sumie John.
All right, see what you can find. Like,
Dobra, momencik, tylko sobie wyciągnę bronię, ponieważ to mnie przestrzeg...
feller's name is Nathan Kirk, banker, bald, for.
Ta, ta gra mnie bardzo tego mocno nauczyła. Co to jest, ja się pytam.
Okay.
You head up that way. I'll meet you in a bit.
Okej, popytaj w mieście o Nathana Kirka. Nathan Kirk.
Say, I mean to meet my friend in town, but I don't know where he's staying. Bald New Yorker, Nathan Kirk.
Takim z Nowojorczych. Hmm.
You know where he is?
Afraid I don't know.
Hmm. Szkoda. Dzięki, folk. Siema.
You seen it?
You seen a bald New Yorker? Name of Nathan Kirk, about forty-five?
No, sir. We get plenty of New Yorkers here. It's resort town, you see. The Adirondacks of the West, the mayor calls it, but <laughs> I can't remember any of the bastards.
Aha. Okej.
Okay.
Ask in the general store or the post office.
O!
They tend to know who's in residence for the season, <laughs> as we say.
O, dobrze wiedzieć.
Season. Good Lord.
Okej, tu jest sklep wielobranżowy zaraz nad nim. Także sobie tutaj zawędrujemy. A to jest sklep wielobranżowy w ogóle, do którego ja wcześniej zaglądnąłem. Yy, także dzień dobry. Złote bronie to ja. Nie, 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 nic tutaj. O, dzień dobry.
Hi there.
Can I help you, partner?
Yeah, I'm looking for a fella, a New Yorker.
Nathan Kirk.
Never heard of him. We get a lot of New Yorkers.
Uh,
It's a resort town, you see.
I'm sure.
Try in the Welcome Center. They tend to know most of the visitors there.
Thank you.
Okej, dobra, czyli w centrum, znaczy w czymś tam szczerze, nie słyszałem nigdy o tym i nigdy tu nie byłem, no ale dobra, a to jest ten hotel tutaj, tak? Okej, dzień dobry.
You, uh, you seen a fella? Fella from New York? Bald guy?
Yeah, a few New Yorkers come here in search of the West.
Haha!
This one's a wanted man. I work for the government.
Mhm.
Uh, sort of.
Mhm.
His name's Nathan Kirk.
Mister Kirk, but he's so charming.
Is he staying here?
Mhm. Coś tu mi nie pasuje. I mam jakieś déjà vu.
He's, uh, up in room three.
I'm gonna go pay him a visit. It's government business.
Gdzieś już widziałem to.
How exciting.
How exciting. Okej, dobra. Ja to sobie idę ze swoim oczywiście Lancasterem. Dzień dobry, panie Kirk. Panie Strójce?
Mister Kirk! Mister Kirk, you in there?
Who is it?
Just... Stop! Hey!
Stój!
That's Nathan Kirk! Go! You got him?
Oh, shut up. Come on, jump on.
Oh!
We gotta get after him.
Dobra.
Remember, we want him alive, though.
Dobra, dogoń, schwytaj. Nie ma sprawy. Pa, lasso bierę do ręki, pa.
Go on.
Gonię gościa.
He went right.
Oh yeah. Tego mi brakowało właśnie. O Jezus. Tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum. Dawno już się nie bawiłem tak dobrze w R D R-ze, Boże.
Stay on him. I'll catch up with you.
Where are you going?
Shit.
Cholera jasna. Halo? Proszę pana, bardzo pana proszę o zachowanie spokoju. Proszę się zatrzymać w imieniu prawa nadanego mi przez rząd Stanów Zjednoczonych i licencji, i licencji wydanej mi przez y, również y, szeryfa Strawberry... Nie, nie, nie Strawberry. Zamierzam pana tutaj ujarzmić i zrobię to.
You're back.
You're monsters! Monsters!
Don't ride your horse out.
Yeah, scatter!
Look out.
O Jesus, nie chciałem tego.
Easy.
Dobra, dawaj. Cholero jedna. Wiem, wierzę, że jesteś niewinny.
Then come on and talk to us.
No dziadu kalwaryjski, chodź tu. Halo. Dziadzie. Łysa pało. Nie wiem jak cię.
You've got no right to do this!
Ach. Ach.
What you got there?
Spętaj.
I am tired.
To za gnojek. Szylał do mnie. Wow, w ogóle fajno masz tutaj...
Thanks for that, Mister Kirk.
Tutaj...
Real fun.
I'm an innocent man, but it's all a mistake.
Mogę cię przeszukać?
My wife, my wife is a, is a desperate woman. Are you, are you married, sir?
None of your business what I am.
She made me do it.
Podnoś go.
She broke me.
Jasne, jasne. Miała fajne oczywiście kabury, w razie gdyby ktoś się ten... Dobra.
Where shall I send the money? I ain't been paid yet.
Hold on to it for me.
A, bo ja nie da...
Need to speak to the bank over in Blackwater.
A, bo to do siebie dałem.
Get a loan for the property. Might make 'em happy to see I've got a boss.
So I've got a couple of other leads I could use your help with if you're interested. I'm usually at the saloon in Blackwater.
<laughs> Okej.
I need money pretty bad, so I'll come find you.
Okej. Dochodowe zatrudnienie. No i super, dobrze. W takim razie możemy sobie oczywiście tutaj bardzo śmiało i bardzo fajnie oczywiście zrobić tutaj cykens, szmykens, zapisać sobie na wszelki wypadek oczywiście osiemdziesiąt procent przecinek trzy. Także całkiem już można powiedzieć sporo. Gdzie my mamy jeszcze tutaj mapę? Mapę mamy, o, jeszcze niedaleko, w ogóle tutaj się nas e, fajnie zrespiło. Na pewno wiele lepiej niż, e, w, byłoby to lepsze niż na pewno Valentine czy Strawberry. Nieważne, moi drodzy, widzimy się oczywiście na miejscu. <laughs> No i okej, dobrze, moi drodzy. Dojechaliśmy sobie do Blackwater. Eee...
Zobaczmy w takim razie, co tam z tym bankiem, ponieważ musimy zapożyczyć się troszkę pieniążków, ażeby sobie kupić rancho, ponieważ żonka chce kupić rancho i musimy to zrobić. Dobrze, mamy tutaj w ogóle e, też do zrobienia mm, jakiegoś zbiega, także zobaczmy, co tutaj to będzie. E, dzień dobry.
He's good. The more people moving here, the better it gets.
Właściciele ziemscy. Dzień dobry. <laughs> Muszę iść, teory- muszę, bar- nie teoretycznie, tylko bardzo pilnie muszę iść do fryzjera, żeby tę brodę całą zgolić, ponieważ, znaczy broda jest spoko, nie? Ale jakby do Johna chyba nie pasuje, tak mi się wydaje, nie? W sensie... O, usnął sobie Johnuś. No takie wygodne, no na pewno. No oczywiście wygoda, tutaj bardzo pojęcie względne. Dzień dobry, bank. Czy jest otwarty w końcu? I wchodzisz do banku nikogo nie zabijając, tylko pożyczając pieniądze jak normalny człowiek. Znaczy, nie no, pożyczki, już kredyty nie są za fajne.
Can I help you?
Znaczy, w pewnym momencie życia chyba mi się wydaje, że już konieczne.
I hope so.
Dzień dobry.
I want a loan, sir. A line of credit, so I can buy some property.
Mhm.
What property?
An old ranch, Beecher's Hope.
Oh, that old dump?
I, I know it ain't much, but I ain't much of a farmer either. But I will get there.
That is a very unusual way of asking for a loan. Mister
<laughs>
M- Marston.
Marston.
Only folk around here call me Milton. It's kind of a joke, I guess.
Huh, a joke, huh?
Aha, żart.
Which folk?
Mister Geddes, Uh-huh. I work for him. He said that you could help me out. I mean, if you can.
Okej.
So old David Geddes told you I'm the kind of man to loan a man with two names money so he can buy a rundown farm on account of his lack of farming skills, huh?
Don't sound too promising when you put it like that.
Hmm.
Well, how would you put it?
A co cię to interesuje?
Sorry to waste your time, sir.
Oh, sit down. I'm sure we can figure something out. Now, of course, we'll be expecting you to make regular payments, and given a lack of much evidence you got any means of repaying, the terms won't be too great. But if my cousin vouches for you, it'll be okay with the bank.
Really?
<laughs> Absolutely.
Mhm.
Thank you.
Now, of course, we'll be expecting our money back regular as clockwork until the debt's settled. Otherwise, the farm reverts to the bank, no matter how much you paid.
Okej.
I understand.
Okej.
Mm-hmm. Well, why don't you go check out the land while I fix the contracts and talk to Mister Geddes. Oh, I heard there's squatters up there. We've been having so many problems recently they'll need clearing on.
No.
Sure.
Well, come back when you're done and we'll fix up the paperwork.
No okej, to nie jest chyba normalne. Tak w dzisiejszych czasach nie ma czegoś. No tam jakieś melinę se kupujesz, wiesz. Melinkę se kupujesz i tam teges, szmeges, to wiesz. Jak melinę kupujesz, to pamiętaj, że tam jak jakieś te, y, te spelnuchy tam, prawda, będą jakieś albo inne tego typu y, ludzie, to, to wiesz, to, to, to już jest jakby twoja sprawa, musisz się ich pozbyć. I widzimy się na miejscu w mojej nowej spelunie. No i okej. Okay. I guess dojechaliśmy. O Jezus Maria, ale rudera.
I help you, friend?
Tak, jasne. Pokazać ci, w czym możesz mi pomóc? Cześć. Co tam?
I hope so. Who's in charge here?
No one, mister. This is a free country.
Tam dwóch jest.
<laughs> Now that I ain't so sure about. Listen, I'm buying this land.
Okej.
I'm afraid, afraid you guys are gonna have to go somewhere else.
O.
Who's this?
I ain't sure. Some fancy Dan city boy says he owns this land.
Hmm.
Or he's gonna.
Owns it.
That's what he says.
Hmm.
Okay. And how come we living here?
Właśnie nie wiem.
I ain't sure.
Bardzo proszę.
Get the hell out of here. This land belongs to me now.
Ain't nothing on this earth belongs to no one, partner.
Looks like you made your decision then, partner.
Jeszcze chciałbyś coś?
You ain't
Dlaczego mam jakiś gówniany kolm? Dobra, dawaj to.
gonna see another dawn.
No cóż. To było szybkie. Bardzo miałem, przepraszam, dać pieniądze i za to dostać honor? Panie, ja tu mam tyle wydatków, że to szok. Naprawdę, serio. Jakby wydaje mi się, że... No cóż, jak to, jak to się, jak to mawiają w Ameryce? Mój dom, moja twierdza? Chyba jakoś tak to jest, nie? Okej. West Elizabeth Cooperative Bank.
Ah, it's you, the man with two names and no past. Come on in.
Hmm.
How'd you make out?
Well, let's just say there are no more squatters.
Okay. Well, I got your paperwork ready.
Mm.
Now, you sure about buying this place? It's really run down and the price isn't too great.
I think it would mean a lot for my wife. At least mean I was listening to her.
Okay. Well, sign here and here.
<laughs> Ciekawe, jak się podpisał.
Mm-hmm.
Nie widzę tam. <laughs> Co to za maska, czy tam tarcza po prawej? Taka duża. A, wy nie widzicie, przepraszam. Tam gdzieś pode mną, gdzieś tu, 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 o. Nie. Y, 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 tu, o, tu, o. Była. <laughs>
Now we own you, Mister Marston, and we own Mister Milton, too, and we own your property. But you can buy your freedom each week. Eventually, you will be a homeowner.
I understand.
Mhm.
Congratulations, you are now a real American, indebted and owned by the bank.
<laughs>
<laughs> I'm joking. They own me. They just own your property. Now, you can also use this line of credit for any home improvements you need to make, of course.
I can?
Sure. Be good, Mister Marston. Welcome to home ownership. It's a beautiful thing. Let your wife know what to complain about. <laughs> I'm just joking.
Ha! No i okej. Pada.
Well, it is you.
Burza przekrew.
Well, I never, I, I thought you was dead, boy. Dead.
Oho!
Uncle? The very same. Come here. <laughs> I saw you going into the bank, and by the looks of things, you ain't robbed it.
I've gone straight.
Oh, bull crap.
No, for real. Well, I'm trying.
All these years, you ain't changed a bit. Maybe a little bit. I thought you was dead. <laughs>
Jezus.
Not yet. Well, I got some things to take care of.
No, not a problem. I'll come too.
No, you don't have to.
Oh, I'm real sick, John. Lumbago. It's a slow and painful death, my brother.
Mhm.
Evidently.
<laughs> Have a little pity, will you?
Nie, tylko nie każecie mi wybierać.
Huh?
Come on, then.
All right.
Uff. Miałbym problem, żeby wybrać. No dobrze, czy ja mam wrócić?
I'm ready, Marston. Come on.
Follow me.
Dobra, to znowu się widzimy w mojej ruderze. No okej.
You're joining me out here.
Dobra.
<laughs> You mean she left you? Oh, I never thought she was a smart woman, but, you know, this makes me think maybe I was wrong.
Dojechaliśmy. Wujek mnie coraz bardziej denerwuje.
No more of that. You just bought this place.
Hmm. No nie wygląda jakoś zachęcająco faktycznie. A dobra, przynajmniej już ciał nie ma byłych lokatorów.
Okay.
What do you think?
Why exactly did you buy this dump?
For Abigail?
Why? Is she an idiot? No. What were you thinking?
I don't know. She said she wanted it.
She ever seen it? What are we gonna farm here? <laughs> Rocks?
We?
You don't have a hope here without a wise hand at the tiller.
Enough of that. Get out of here. On your way.
No, you're stuck with me. Seems I'm stuck with you. John, the rock farmer.
So, You think I'm an idiot?
No. I know you're an idiot.
Da. A i poszedł spać. Ugh. Dobrze. Ech. Hm. Epilog, część druga. Preacher's Hope. No okej. I tak zakończył się pierwszy epilog. O, proszę bardzo, kto tu stawia zaczepisty płot? Kto jest takim dobrym farmerem? Tak, ty, John. <laughs> Dobra, dom szlachty? No nie bardzo, ale widzę, że coś... Nie, nie, ja pierdzielę, ale dobrze, patrzcie, jaki tu jest... Jaki tu wielki, tu wszystko jest twoje, Bogu. Totalny kozak. A moi drodzy, tymczasem ja wam bardzo przeserdecznie dziękuję za ten dzisiejszy odcinek z gry Red Dead Redemption dwa. Ja byłem Shepard, to był kolejny odcinek oczywiście z tej pięknej gry. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.